No cześć mordeczki, no generalnie od poprzedniego odcinka niewiele się zmieniło, w sensie możecie to traktować jak kontynuację, bo tak naprawdę gram tego samego dnia, ale odcinek do was trafia później, nie? Więc cóż, włączmy mapę. Miałem lecieć tutaj na Police Station, tutaj między szkołą a Police Station. I myślę, że tam skoczę. Już się bałem, że to łódka będzie tych jakichś zwyroli. Tak z dwa dni nie miałem rajdu, więc się spodziewam, że jak popłynę sobie na wyprawę, to zaraz mnie kurde kurestwo zarajdują, nie? A to będzie lipa, chyba nie podładowałem tanka. Aj! Puszera! Dobra, to jest to. To jest nowe miejsce. Nowe miejsce. Swoją drogą nie wiem, jak to się trzyma, bo tu nie ma profilu. Mam nadzieję, że to zaktualizują. Już tak się nie da żyć! Kogo my tu mamy? Znowu maruderzy. Maruderzy, to jesteście do dupy tam. Żebym ja jeszcze umiał trafia. Ej! Spokój, spokój. Dobra, tam broni czarnoprochowej to mam dużo. No i będę sobie ubijał i co, więcej nie ma. O proszę, jest tu jakiś, co strzela. Do góry się chowa. Tu go nie widzę nigdzie, jest tu. Oj, headshotem oberwał i pozamiatany. No nie. A I tutaj w grze to jest po prostu tragiczne. No a... Natomiast A I to jest jedna rzecz, nie? Bo ja se gram solowo, ja nie lubię grać multiplayer. O kur... Co mi z... Co mi zrobili? A to skurczybyki, rozwalili mi łódkę. Ja cię szpierdyle, ja nie mam żadnych materiałów chyba na nową łódkę. O to skurczybyki, o to se pożegnamy się chyba. Masz to z dzidy, jeb z dzidy. Tak chcecie walkę zacząć? Ja tu ładnie, kulturalnie podszedłem do tematu, a wy mnie tutaj tak ostro bierzecie? No dobra, to w takim razie flarę trzeba będzie pierdyknąć. By chociaż coś tu było widać. Niech się rozświetli wasz los. Dawaj mi tu amunicję, ty. Gunpartsy są. Mamy troszkę gumy. Ej, ale nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, że się łódkę trzeba naprawiać. Cholera, ja to miałem dwanaście litrów tej benzyny i ja, przecież to jest strata olbrzymia. Dajcie mi benzynę chociaż troszkę, no jest gazolin. To trzy litry. Zawsze coś.
Dobra. To trzeba złoić, a ty? No ja w multiplayera nie byłbym najlepszy. Ale przynajmniej widzicie, jaki jest potencjał. Elektronika, to jest coś, co bym chciał, to bym chciał. No, amunicja zawsze się przyda. Przynajmniej to, co namarnowałem na was. Bo tego jest kupa. To jest czysto, co my tu mamy? Portki mam. Portki już mam. Awaryjnie wezmę. Lodówka. Lodówka pusta. E, z łóżka zawsze kloty może wypaść. Mm. Jak widać, wypadło mi coś na G. I co wyżej mogę podejść? Strzela mi tu ktoś. Czekajcie, najpierw to zrobię. Naucz się strzelać, Raven, i ten też typek. On ładuje, dobra, to jak ładuje, to ja go dziabnę. Puszkę z żarciem, fajnie. No nie jestem najlepszym strzelcem, <laughs> dlatego mówię. O, i w multiplayera to jestem kiepski. Multiplayera jestem do kitu, dlatego nie gram w multiplayery. No wstyd mi po prostu, bo jakbym... No zresztą grałem w Rusta na przykład, nie? No to mnie tam bałamucili grubo. Co to jest? Wallpaper żółty. Żółty wallpaper, czyli jakaś tam ściana. Mamy tutaj nowy rodzaj wdzianka, czarny top. Mamy portfelik, mamy Zippo, mamy P M-kę, no i ten armor, nie? No to tam wezmę. Tutaj mamy zwykłe drewno. No teraz skóra. Skóry dawno nie widziałem. To jest ile? Który to jest odcinek? trzynasty, czternasty? Od tego momentu to ja skóry dawno, dawno nie widziałem. Naprawdę, skórę jest bardzo ciężko uzyskać. Jeszcze do góry trzeba iść. Tutaj, żeby było gasolin. Więcej gasolin, więcej. Dwie sztuki tylko. Portfelik mi drugi wypadł. Ile on jest warty? Nie jest napisane. Łoty! Skurczybyku, ty gdzie się tutaj chowasz? E, troszkę tego i tutaj mamy. No i właśnie, teraz się zaczyna. Jak wyzbierać rzeczy tak, żeby być wilk owcy, o, czy tam, o, wilk, owca syta, wilk cały, tak? I bierzemy sobie to. Te ciuszki zostawię, to wezmę.
I tak to chyba zostawimy, nie? No bo nie mam łódki. Łódkę mi rozwalili, więc to jest, to jest następna rzecz, którą muszę odrobić. Zobaczmy mapę. dziewięćdziesiąt pięć procent. Czegoś tam nie wziąłem, jakieś tam pierdoły. I to się nazywa Sea Viper Outpost. Fajnie, że pododawali dużo nowych rzeczy, bo obszar jest duży. Ja uważam, że powinny być tutaj duże wyspy. Olbrzymie wyspy. Tego mi brakuje. Chodzimy na jedną wyspę i tam są jakieś frakcje. I, i to by było spoko. Ja wiem, że to jest SUNKENLAND, ale ten też nie, nie, nie powinno wyglądać tak, że, yy, że tylko małe wysepki są, nie ze złomu zrobione, bo skądś ten złom wzięli, nie? Więc duże wyspy powinny być. Tymczasem ich tu nie ma. No dobra, to szukamy... Aha, no nie mam łódki. O Boże drogi, aż tam muszę dopłynąć. Jestem w stanie w ogóle dopłynąć. No nie wiem, zobaczmy. Bam. No, mogę sobie tak tutaj popłynąć ładnie, kulturalnie. Mam tu jeszcze Underwater Sea. Nie będę tego używał, bo jest godzina siódma, ósma w zasadzie, więc raczej nie zatonę. Co najwyżej mogę się rozejrzeć po, po dnie, bo wydaje mi się, że jest szansa znaleźć na dnie, na przykład skalopy. W sensie to nie jest tak, że musimy za każdym razem celować tylko i wyłącznie w obszary, które są oznaczone, na przykład tu. Jestem na obszarze totalnie nieznanym, a widzimy jakiś tam, jakiś domeczek sobie leży. No i właśnie pytanie, czy w takich obszarach nie znajdę cenniejszych rzeczy niż w tych obszarach, które są zaznaczone. Inventory is full. Wypijmy sobie wodziałkę, bo ja bym jednak wolał te czerwone algi. One są cenne. No i w tych obszarach niezaznaczonych może się okazać, że znajdę kurczę lepszy lód niż w standardowym. Czy tak powinno być według mnie? Tak powinno być. W sensie każdy twórca powinien właśnie umieszczać obszary, które nie są w teorii w obiekcie zainteresowań gracza. A on sobie tam przepływa, przepływa i, w te, i, i nie znajdzie. Nie znajdzie, chyba że jest bystrym człowiekiem, to wtedy znajdzie. A jak znajdzie, to będzie bardzo zadowolony. Pan, pan będzie zadowolony, że pan tu dotarł. No i mam nadzieję, że tutaj też tak będzie. Nie? Już wygląda troszkę bardziej na zaawansowany obszar, jakbym e, nieznane ruiny neutralne. Ja jestem tu. Ja muszę tam lecieć. To troszkę, troszkę się zagalopowałem. No to tu już jest ten obszar z góry zadeklarowany. Czy mogę stal zebrać? Już nie ma miejsca na stal. Tam jest coś cennego. Co to jest? Safe mi się tu pojawił? Nie, klof się pojawił. Klof mogę zebrać. Scrap metal już, już ciul tam ze scrap metalem. Algi są cenne, bo ostatnio bardzo cierpię na black alg.
Z początku olewałem algi, jak tylko się dało. No bo cóż, stwierdziłem, że a na co mi to, nie? A potem jak doszło do konfrontacji, to się okazywało, że jednak te algi to są cholernie cenne. Ale dobra, to nie ma co porównywać w ogóle SUNKENLAND z, nie wiem, Subnautiką, chociaż tego mi brakuje w tej grze. Czyli skoro to jest ocean, no cóż, zatopiony świat, tak, to powinno się wchodzić nie tylko w poprzek, ale też wzdłuż, czy tam wszerz, czy, czy nie wiem jak to powiedzieć, no w głąb, w głąb, do, pod wodę, pod wodę nurkować. I tam powinny być po prostu skarby skarbów. Dobra, zebrałem troszkę drewna. Zebrałem tego gazolin. Możemy zobaczyć sobie, czy z mojego tutaj sprzętu się coś tego gazolina wydostało. dziesięć. Uzyskajmy za dziesięć gazolina. To jest dużo, to jest dużo. No potrzebuję go, nie? Bo, bo tutaj pływam coraz więcej. Eee, pieniążki, torebeczki, to są pieniążki, to są pieniążki, to są pieniążki. Torebeczki mogę porozstawiać, że to po kochance niby. Tu mogę skóry wrzucić. Mogę wrzucić, co tu mogę wrzucić? Komponenty, to, to jest w innej skrzynce. No nie za wiele zebrałem, powiem wam szczerze. Myślałem, że będę miał znacznie więcej. Przynajmniej gazolina mam całkiem nieźle nazbieranego. Yy, amunicji troszkę natraciłem, algi mam, gumy mam. Gumy mogę gdzieś tu wrzucić, tu są gumy. Mięso to tam wrzucę od razu, niech się gotuje. To będzie tak. Czerwone algi, tych, te, tych całkiem sporo zebrałem, więc ja bym sobie to wszystko fajnie poustawiał. Mamy lustro, mamy mieczyki. To nie jest wiele warte, więc naprawdę to, to lepiej zostawiać. Teraz tak, torebeczkę teściowej. Torebeczkę teściowej ustawimy sobie jedną tutaj. I drugą torebeczkę sobie pierdyknę na następnej beczce. Tutaj. Lustro, to jest już takie duże lustro, już jedno mam. Ale mogę drugie dać tutaj, że to będzie takie przejście. Jak do Hogwartu. Możemy wejść tu albo tu i to jest to samo. E, następne mieczyki. Mógłbym sobie tutaj na przykład wejście za, zagospodarować. Ja tu mieczyki już pierdyknąłem wcześniej tutaj. A że to jest zbrojownia, to pierdykniemy też w tym samym drugim miejscu. O, w ten sposób. Mam nadzieję, że dam radę przejść. Da radę przechodzić, tylko muszę bokiem przechodzić. No i to jest zawsze ozdoba, która, y, że tak powiem, kusi przeciwników, tak? Tak bardzo ich kusi, że im więcej tych ozdób mamy, tym więcej się ich pojawia. Nowy przedmiot, mamy Broken P M.
No i właśnie, tutaj bym musiał pierdyknąć jeszcze jakąś skrzynkę, kurczę. Ze stali najlepiej. Budujmy, co mi stać? Żeby był porządek, yy, mogę postawić barela tylko. Barel kosztuje dwanaście, a to kosztuje dziesięć, a ma tyle samo udźwigu. To skrzynkę pierdyknę, bo mi szkoda stali na takie pierdoły. I to postawimy sobie też tak niefortunnie to pierdykłem. Ja to mogę w ogóle zebrać w jakikolwiek sposób. Nie wiem, toporem na przykład. Pobrałem i co? I się popsuł zegar. I dodało mi. Brakuje narzędzia. Brakuje narzędzia takiego, że jak coś postawię, to przecież mogę to przestawić. No co za problem. No ale nie, nie w tej grze. Przynajmniej nie na razie. No dobra, no to jest miejsce, gdzie mogę skrzynki pierdyknąć. Dajmy ze dwie. No dobra, już mam tyle stali, że mogę trzy pierdyknąć, więc postawimy sobie tu szafkę. Teraz w toolboxie będę zbierał y, wszystkie rzeczy, które są na czerwono zaznaczone. I niech tak zostanie. W górnym toolboxie będę zbierał karbony. Tutaj będę zbierał... Nie, to, to są rzeczy do, do craftingu. Sortuj. Tutaj będę miał rzeczy amunicyjne. Tutaj będę miał gun parts. I to już wygląda w miarę sensownie, tak? Czyli chcę mieć rzeczy jakieś fajniejsze, gun partsy i ten. Nie? To mam tu oznaczone. To mogę to sobie dać. Skuterek, skuterek mogę dać w ten sposób, żeby mieć na końcu. Przetopmy to też wszystko, co się da. Możemy tutaj dać, to możemy dać tu, to możemy dać tu. No. I wygląda nieźle. Wygląda to nieźle. Poza tym, że tak naprawdę za wiele to ja nie osiągłem. Zjadłem sobie i tego węgla mam od cholery, ale to, to się przydaje właśnie, że jak mam siarkę, to mogę robić z rewolweru jakieś tam re, rewolweru mogę robić jakieś spluwki. Przeładuj pan jedną, jedną amunicję. No i to mam pustą przestrzeń, więc ja to myślę, że skrzynki pierdyknę i po prostu zrobię z tym porządek, bo stali też mam całkiem dużo. Jak tu sytuacja wygląda? No drewna mamy bardzo dużo, więc pozbierajmy.
A i wiem, że na was trafiają te nudniejsze rzeczy, nudniejsze aspekty typu tam zbieractwo, ale no na tym polega ta cała rozbudowa, nie? Drewno trzeba zebrać, posadzić, dziecko spłodzić i żeby dom był postawiony, nie? I wtedy jest robota załatwiona. Ciekawe, ile teraz będę dostawał z tych drzewek, bo jakby potencjał rozwojowy drzewek to mi się tutaj mocno, bardzo mocno mi się ogranicza. Tyk, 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 tyk. Fajnie przynajmniej, że ze mną jesteście, bo na bieżąco będziecie obserwowali te, te zmiany, które wchodzą w życie, w grę. Staram się rzadko publikować. Jeśli chodzi o wersję alfa, to bardzo rzadko publikuję materiały. Raz na dwa, pięć dni, raz na tydzień. I za tą sprawą tak naprawdę widzicie, że ja mam jakieś tam swoje rzeczy potworzone, a muszę się przysposabiać do tego, co się w grze zmieniło. No dobra, mamy tutaj fajnie te wszystkie skrzynki. Zebrałem z tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Z jedenastu skrzynek zebrałem dwadzieścia pięć sztuk. Zapamiętać, jedenaście skrzynek z drewnem to, to dwadzieścia pięć sztuk drewna. Wcale nie jest dużo, ale mój stok się mocno poszerzył, więc jeśli chodzi o to, to może się okazać, że jest to wystarczająca ilość. No ale jakbyście grali z kumplami, to tak nie do końca, nie? Dobra, jedną sztukę drewna tu zostawimy. Eee, dobra, butów nie mamy, jesteśmy bezbutowi. Co tu mi zostało? No tu bym chciał, kurczę, wyeksplorować, tylko że teraz łódki nie mamy. Straciłem łódź. Czy ja mogę zbudować łódź? Bo ja miałem motorboat. Fajnie by było mieć na przykład Jetstream Bow Rider. To jest ultra, ultra zajebiste. Single person, high speed jet ski, no storage space. To nie, ja chcę ze storage space'em. Mm. Advanced parts potrzebne. pięć tysięcy armoru ma. Ale to wcale dupy nie urywa. No dobra, to guma, komponenty, gazolin, guma.
Komponenty i stal. To muszę mieć postawione. No bo sorry, zniszczyli mi. I to sobie postawię, a postawimy sobie, nie no nie tak. Postawimy sobie w ten sposób tutaj. Kolorek sobie bym zmienił nie na żółty, tylko na fioletowy. I zaczynamy od zera, tylko znowu fuel straciłem. Wiecie co, ja nie będę dużo ładował, będę ładował po pięć. pięć myślę, że jest tyle, że mi wystarczy, żeby gdzieś dopłynąć i gdzieś skądś wrócić. A teraz straciłem ile? trzynaście? Możecie mi w komentarzu napisać, kto zaobserwował, bo ja teraz nie wiem. To jest w cholerę. Ostatnią porcję też przerobię na gasoline. Ile mam drewno? Nie mam drewna, a muszę iść po drewno. I myślę, że ten zapas y, paliwka mi styknie. Drewno, pyk, pyk, niech będzie to te pięć uzupełnię gdzieś tam po drodze. Tutaj wlewamy ingredienta. Jest uzupełnione i drewno. Szybko, szybko klikaj. Powinno być, że trzyma i się uzupełnia. I tu będzie rosło teraz, nie? Czyli chemiczne substancje typu tam glikole, nie glikole, e, jakieś tam formaldehydy, żywice fenolowo-formaldehydowe, melaminowe. To tylko jakbym wymieniał, to i tak randomowe są rzeczy dla was, nie? No i, i na tej podstawie uzyskam sobie paliwko. Niestety nie mam za dużo rzeczy, żeby sprzedać babeczce. To jest dużo warte, bo mamy tutaj trzysta wartości. Magazyn to tam... O. Majątku z tego nie zbiorę. Jeszcze mam w ogóle dwieście dziesięć, jeśli chodzi o wartość w monetkach. Więc to jest coś warte, tylko tak naprawdę nie wiem, na co to wymienić, bo ten sklep jest jeden. No uważam, że powinno być tych sklepów więcej. Eee, kończą mi się pomysły. Kończą mi się pomysły. Z uwagi na to, że nawet jakbym chciał... Dobra, z amunicją nie ma problemu. Może powinienem iść w rifle ammo. Właściwie zrobiłbym jakiegoś rifla. Ten workshop. Czy mamy coś do rifla? O, jest, jeszcze raid się zaczął. Dobra. Skończymy odcinek tutaj raidem. Zamknijmy wrota. O, ile was tu? Ile was tu? Więcej matka was nie miała? Dziady cholery, tam jeszcze jakiś. Najpierw tych, co są daleko, żeby mi tu nie psuli. Dobra, te śpi- śpią już.
Ten niech śpi. Dwójka śpi. Tu nie widzę. Chyba jakieś tam słabiaki tutaj przyszły dzisiaj. E, dzisiaj przyszły słabiaki, bo łatwo ich wykończyć. Chyba nawet bez pancerza są. No tak, to są słabiaki. Ten rewolwer jest spoko, bo on naprawdę szybko bałamuci tych leszczy. Tylko z tej strony będę musiał umocnić, ale przynajmniej wiem, że od tej strony przypływają słabiaki. Co tam jest? The Rhine Island i Faraway Island. Czyli to muszę wyczyścić, bo inaczej będą mnie bałamucić cały czas. Oni nic nie mają, to są słabiaki. Ja to mogę popłynąć i ich naprawdę zniszczyć. Tylko żarcie mają, jakieś kusze. Wodę mają! Kurde, w kubeczku. O, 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 to jest, to jest, to jest cenne. Zbieraj algi. Algi są super cenne. I co, tyle? Tu jeszcze jakieś trochełko leży. No nie, no oni są słabi, oni nic nie mają, więc ja wiem, że na północ mogę polecieć. Ich tam naprawdę, kurde, skosić. Wy-, wypędzlować wszystkich, ale wtedy polecę nie z moim rewolwerem, ale z Desert Eaglem. Żebym wyczyścił cały teren do, do zera. No i przy okazji w sobie na przykład zażyję fish stew albo jakąś sa-, sałatkę, żeby być cały czas doładowanym. Nawet nie wiem, czy nie mogę zrobić jakichś lepszych rzeczy. Mogę zrobić, tylko potrzebuję butelki z wodą. Ziemniaków nie mam i tego kabaczka. Ale mogę zrobić chyba to z kraba, tak? Ja tu kraby pozbierałem. Mam to jednego kraba w zapasie. Więc kraby mamy, skalopy. Nawet nie wiedziałem, że trzeba zbierać. No ale dobra, to w takim razie mam skalopy. E, strawberry zbieram tutaj. Lemonki też tu zbieram. Jeszcze sobie porównamy. Nie mamy. Kabaczków jeszcze nigdy w życiu nie znalazłem. Tarpun i red snapper. Tarpuny mamy, red snappery mamy. No i woda tak naprawdę. A i grzybki. A właśnie, a grzybki ostatnio, kurczę, wszystkie zużyłem chyba. Więc troszkę grzybków mamy, to mogę mushroom bird soup zrobić, ale nie mamy rzeczy z ptaka. I alkohol to nie mamy ziemnioków. No dobra. Generalnie widzicie, jak to wygląda. Wygląda to dosyć, no nie wiem, jak to nazwać, solidnie. Solidnie. Staram się jak mogę.
W międzyczasie biegam tam za jakimś jedzeniem, za jakimiś pierdołami, no bo to zabiera bardzo dużo czasu, to, to sami dostrzegacie, na przykład o to. Nie, ale to medykamenty po prostu naciskam i medykamenty są, żebym miał na wyprawę, ale to dużo mi tak naprawdę tego nie robi. Mamy tylko yy, herbalów tych, stamina herbal mix i, i jeśli chodzi o czerwone, to mamy nie za dużo, żeby się leczyć. Więc pod tym względem jest Lipton Pipton. No i nie za dużo tej amunicji mi zostało. Tu mam jeszcze w zapasie, ale coś czuję, że będę musiał e, zacząć myśleć nad tym, co robię, bo jest kiepsko. Bardzo kiepsko. No i tu jeszcze muszę zagospodarować przestrzeń. No nic, jestem otwarty na propozycje. Dzięki wielkie za oglądanie i zaobserwujmy sobie jeszcze e, zachód słońca. A was proszę o subskrypcję, lajkowanie, przede wszystkim komentarze, bo jeżeli wam się podoba mój tu sposób mówienia, podoba wam się, nie wiem, content, jakość wideo, to jak się staram tu fajnie to wszystko zaprezentować i żebyście byli razem ze mną, no to kurde, klaszczemy jak Rubik e, i subskrybujemy i tam, no, polecamy przede wszystkim znajomym, bo mnie osobiście wkurdenerwują i wszyscy idioci, którzy się prezentują na tych YouTubach, krzyczą, wykrzykują, pokazują jakieś takie ala crazy stuffy, jak to tam w tych nowoczesnych nomenklaturach to nazywają i to jest niby fajne. To jest ich tak dużo, że mi się to dziło. Nawet, nawet nie mam ochoty ich oglądać. Jeżeli macie takie same wrażenie, to po prostu mi napiszcie i podzielajcie ten rodzaj podejścia. Tyle wywodów. Dzięki, cześć.